Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam do zasubskrybowania, wtedy będziecie na bieżąco, co możecie kliknąć łapkę w górę też, nie wiem, odwiedzić Instagrama, też mi będzie miło. A dzisiaj, słuchajcie, wracamy z serią w sumie już chyba na tym kanale, czyli znowu będę Wam opowiadać o dramach z Danielle Cohn, tym razem właśnie z Danielle i z Mike'iem, bo tak się składa, że są oni razem, ale jak zwykle już zdążyło się wytworzyć kilka nieporozumień, nie wiem jak to nazwać. Przedstawię Wam też tutaj wypowiedź jej byłego, czyli Ethana Fera, który na live'ie też coś tam powiedział a propos ich związku, więc myślę, że będzie dzisiaj ciekawie. A tak to zapamięci zapraszam na profil tej osoby, która była bardzo aktywna na moim koncie na Instagramie, także <laughs> dziękuję Ci bardzo. A jeśli Wy też chcecie się pojawić na jednym z odcinków, to macie taką szansę poprzez bycie aktywnym na moim Instagramie, także linka zostawiam Wam w opisie jak zwykle. A tak, a dzisiaj zaczniemy jak zwykle, kto by się spodziewał, od statystyk na ich kontach jakichś różnych. Także Danielle ma na Instagramie cztery miliony osiemset tysięcy, na TikToku siedemnaście milionów sto tysięcy obserwujących, a Mikey na Instagramie milion, na TikToku milion siedemset tysięcy. Pierwszą taką rzeczą, którą ludzie zauważyli, to była tapeta w telefonie Dani. Przedstawię Wam to tutaj. Może nie do końca będziecie ją widzieć, ale jak ustawicie sobie jasność na maksa, to powinno tam być widzieć jakiś zarys dwóch osób, w tym jednej z lokami. No i właśnie ludzie tak myśleli, kto to jest? Czy to Mikey na tapecie? Coś tam, coś tam, coś tam. No i w końcu w ogóle Dani właśnie zatweetowała. Tak, on jest na mojej tapecie. Mali detektywi. Ktoś odpowiedział, kto? A ona odpowiedziała, mój chłopak. Ale idźmy dalej. Tutaj przedstawię Wam kolejne wpisy na jej Twitterze właśnie. pierwszego kwietnia napisała: w końcu mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwa i czuję się kompletna. Ktoś odpowiedział: nowy chłopak, nowa wycieczka na Hawaje. E, powiesz, że go kochasz, zerwanie, ogłoszenie tego w social mediach i potem następny chłopak. E, no tak, tutaj ludzie byli niezbyt zachwyceni, ale jednocześnie niezbyt zdziwieni tym, że Dani znowu jest w związku. Właśnie mimo, że miała zrobić sobie tą przerwę, o czym mówiłam w poprzednim filmiku, ale widocznie, widocznie nie, widocznie tak czuła, że chce do niego wrócić i on też tak czuł, więc okej. trzeciego kwietnia zatweetowała: jestem najszczęśliwsza w ostatnim czasie. No i ktoś odpowiedział: czas na więzienie dla Majka. I wstawił zdjęcie opaski z jej datą urodzenia. No tutaj chodzi o to, że ich związek no tak niezbyt, niezbyt będzie legalny. W sensie niezbyt jest legalny, jeżeli Mikey za niedługo będzie miał osiemnaście lat, a Dani ma to czternaście, mimo że mówi, że ma to szesnaście.
piątego kwietnia. Czuję się teraz kompletna. I żółte serce. Tak, to żółte serce to jest ewidentnie jakiś ich znak, bo co piszą komentarze pod swoimi zdjęciami, e, to zawsze jest z tym właśnie żółtym, właśnie takim złotym sercem, więc coś w tym musi być. Zresztą zobaczycie ich komentarze, to zawsze będzie to serce żółte. No, ale idźmy dalej. Odpowiedzi do tego właśnie tweeta. To oczywiście, że jest kompletna przez Majka. On dosłownie wydał się, wydał cię, mówiąc, że masz trzynaście lat, teraz czternaście, więc wie, jaki jest twój prawdziwy wiek, a on za niedługo będzie miał osiemnaście lat. Czacha. Tutaj była, właśnie o to chodzi a propos tego nielegalności, zbyt, zbytniej nielegalności tego związku. No właśnie, to jest ciekawe, że zerwali tak strasznie głośno i obrażali się niesamowicie i każdy na siebie nagadywał, on wydał jej wiek i te wszystkie jakieś, wiecie, papiery też i też Maj, matka Majka też tam pisała na temat Dani różne nieciekawe rzeczy. Dani mówiła na temat jej, jego mamy też bardzo, i w ogóle na temat jego rodziny też bardzo nieciekawe rzeczy. Także to była wojna między <laughs> nimi, a tutaj nagle znowu są razem. No ale jak widać, słuchajcie, z nienawiści do miłości jest bardzo cienka granica. szóstego kwietnia zatweetowała. Na zawsze. No i ktoś napisał Mani, czyli ten nazwa tego shipu, wiecie, Dani, Majki, Mani, takie coś. I też tego samego dnia zatweetowała. A rok temu dałam obietnicę, której nigdy nie złamałam. I nigdy nie złamię. Ktoś odpowiedział, ta, ja też jestem tak podekscytowany na myśl o mukbangu z więzienia, gdy Majki zostanie aresztowany. Znów a propos jego wieku i jej wieku, tutaj komentarz. Jeśli chodzi o TikTok, no to na przykład ktoś tam napisał: wyglądasz na bardzo szczęśliwą, od kiedy znów jesteś z Majkim. Dani odpowiedziała, jestem bardzo szczęśliwa. Dalej. Ona wygląda na o wiele szczęśliwszą niż wcześniej. Dani polubiła ten komentarz. Kolejny TikTok to jest właśnie tańcząca Dani e, i opis. Kompleksy opuszczające moje ciało, gdy mój chłopak mówi mi, że wyglądam pięknie. Ktoś napisał, Mani powróciła. Dani polubiła to. Kolejny, słuchajcie, TikTok z napisem. Kiedy ludzie mówią mi, że mógłby, mówią mu, że mógłby mieć lepszą i stać go na więcej. No i ona tutaj mówi coś tam, że e, mówi jej, mówią to ludzie z zazdrości, bo to ona jest tą jedyną dla niego.
Dalej. Kiedy koniec końców jesteś z chłopakiem, o którego martwił się i był zazdrosny twój ex. No tutaj o ex, tutaj chodzi o Ethana, że był zazdrosny o Majka. No i w końcu Dani z nim, z nim jest. Teraz Mikeytua, słuchajcie, na TikToku w opisie napisał: myśleć o mojej dziewczynie. A tak to na swojego snapa znowu wstawiła właśnie, że wylosowało jej się M jako imię osoby, która jest jej bratnią duszą. Kto by się spodziewał. No i teraz przejdźmy na Instagrama, także komentują oni sobie zdjęcia. Przeczytam Wam właśnie te opisy. U Dani najpierw. Rodzaj miłości, która nigdy się nie skończy. On ukradł moje serce, więc muszę się zrewanżować. Ja wezmę jego nazwisko. Dajmy temu czas. No i Majki złote serce, Dani odpowiedziała złotym sercem na to, więc no. Chcę być tylko twoja, złote serce. No i znowu Majki złote serce, Dani złote serce. No i teraz przejdźmy na Instagrama Majka. No i tam też Dani oczywiście tym złotym sercem właśnie komentowała jego zdjęcia. No i lajkowała. Jego opis kolejny, słuchajcie. E, tak dużo w moich myślach. No i zróbmy to jeszcze raz. I Dani właśnie polajkowała. E, teraz przejdźmy na chwilę właśnie do Ethana, bo mówiłam, że skomentował też Dani zachowanie w stosunku do Majka właśnie na live na Instagramie i powiedział, że Dani cały czas właśnie była zakochana w Majku, a nie w nim właśnie. I pewnie to mu też trochę przeszkadzało, że ona tak, ślep, tak ślepo była właśnie w Majku zakochana, podczas gdy była z Ethanem, więc no, coś takiego. A tak to jeszcze chodzi o, jeśli o samą Dani chodzi, to ona też na jakimś tam jednym z najnowszych filmików e, skomentowała też tą sytuację Nessy, a propos tego właśnie, że tańczyła do fragmentu Koranu i powiedziała, że użyła tam zwrotu, że Nessa nie wiedziała, że to była zła piosenka. No i ludzie bardzo skrytykowali ją właśnie z powodu tego, że powiedziała zła piosenka, bo mówią, ale Koran to nie jest zła piosenka. Koran to jest święta jak już jakaś, a nie zła, więc że złego określenia użyła, albo żeby się nie wypowiadała, skoro na temat tej księgi, skoro o niej nic nie wie. No więc takie dostawała komentarze potem też Dani. Ale tak, to by było w sumie tyle, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Dawajcie znać, czy jesteście zaskoczeni, czy nie. E, jaką macie opinię na ten temat. E, no ja uważam, że coś tak troszeczkę przeczuwaliśmy, myślę, że wszyscy, że tak długo jako singielka nie wytrzyma. E, no niektórzy ludzie tak mają, że cały czas potrzebują być w związku i wtedy są szczęśliwi, a gdy są sami, to już tak niekoniecznie. No, może Dani też jak była sama, była jakaś szczęśliwa, ja nie wiem, bo ja jej nie znam, nie jestem nią, więc nie mogę tego stwierdzić.
Ale mimo wszystko mam wrażenie, że Dani to jest ta osoba, która jednak o wiele bardziej woli być właśnie w związkach niż sama. Może też właśnie a propos tego TikToka z tymi kompleksami, że wszystkie uciekają, kiedy jej chłopak mówi, że wygląda pięknie. Może też właśnie troszeczkę do tego yy, potrzebuje tego chłopaka, żeby podwyższał jej samoocenę, no ale jednocześnie go kocha, więc jeżeli to, co mówi, jest prawdą, no to fajnie, w sensie życzę im jak najlepiej. Mam nadzieję, że naprawdę ten związek jest prawdziwy i że, nie wiem, będzie trwał jak najdłużej, tak, żeby nikt się nie zranił, bo przecież to nie o to chodzi. No i oby, oby, życzę naprawdę jak najlepiej, oby trafiła właśnie na tego jedynego, on tak samo na tą jedyną. No i oby to wszystko się potoczyło dobrze u nich, tak? Też mi zawsze właśnie ciężko się wypowiadać, bo ich nie znam, ale zawsze podkreślam, że to są moje opinie jakieś, jak tutaj wam coś przeplatam między tymi, nie wiem, tweetami czy faktami, które oni sami umieścili do sieci. Także mam nadzieję, że rozumiecie. Tak, ale a propos tego właśnie tweetu, że czuję się w końcu kompletna ona. A co, bez chłopaka nie była kompletna? No ale tak to tyle. Piszcie koniecznie, co o tym wszystkim myślicie. Możecie zostawić łap- łapkę w górę również, zasubskrybować, odwiedzić Instagrama, będzie mi na pewno miło. I co, życzę Wam miłego dnia i do następnego filmiku. Pa, pa!